Szanowni Państwo, witam serdecznie na kolejnej cyklicznej konferencji prasowej. Bardzo dziękuję Państwu, jak zawsze reprezentantom mediów, że mogę dzięki Wam przekazać naszym mieszkańcom, obywatelom, wyborcom wszystkie te najważniejsze informacje ostatniego miesiąca, mniej więcej miesiąca. Szanowni Państwo, dzisiaj mimo takich ciężkich czasów, ale jest trochę radości. No, radość dzisiaj nam dała nasza w nocy, znaczy dokładnie wczoraj wieczorem, nasza reprezentacja, więc jedziemy do Kataru. Od tej dobrej, optymistycznej informacji myślę, że powinniśmy zacząć, bo w tym zwariowanym świecie musimy się cieszyć tymi najdrobniejszymi, najmniejszymi rzeczami, <clears throat> które dają nam radość, dają nam identyfikację narodową, dają nam taką poczucie jedności, wspólnoty, a tego ostatnio nam nie brakuje, za co oczywiście jesteśmy zawsze wdzięczni. W tym kontekście oczywiście, jak Państwo wiecie, no temat numer jeden zawsze to jest to, co się dzieje za naszymi granicami, czyli Ukraina. Tutaj nieustające podziękowania dla wszystkich mieszkańców, organizacji pozarządowych, samorządów terytorialnych, jednostek rządowych, rządu za to, co Państwo robicie, za te wielkie serce. My w Polsce zbudowaliśmy tarczę serc. Tych serc, które niosą dobro. A więc ta tarcza miłości, która powstała, jedności i wspólnoty, to jest coś najpiękniejszego. Stworzyliśmy z Polski jeden wielki wspólny dom. Ale my będziemy się starać pomagać, my, mówię w sensie rząd, będą ustawy, będą oczywiście starać się, będą kwoty się pojawiały, będzie wsparcie edukacji, nie tylko, ale jest jedna zasada, ten wspólny dom tworzymy razem. I nie jest tak, że nasi goście są tylko naszymi gośćmi, bo są naszymi braćmi, siostrami, którzy mają nam pomagać budować ten dom. A więc będziemy starać się też, żeby pomóc im w znalezieniu pracy, ale także zachęcamy ich do pomocy, do angażowania się w wolontariaty, w działalność organizacji pozarządowych, w pomoc własnym krajanom, też ci, którzy mają takie możliwości w różnych, czy to jako lekarze, czy to jako inne zawody, które tutaj mogą wykonywać. W związku z tym, moi drodzy, ten czyn wolontarystyczny grupy pań, które w jednym z polskich miast po prostu w formie wdzięczności pomogły uporządkować park, to jest taki symbol, że razem tworzymy ten wspólny dom, razem będziemy czynić to, żeby Polska, a w przyszłości Ukraina, która będzie się odbudowywała, razem wespół zespół będziemy działać i jesteśmy już bratnimi, wspólnymi wspólnotami, które razem będą działały. W tym kontekście dziękujemy i tutaj szczególnie marszałkowi Witoldowi Kozłowskiemu za tarczę humanitarną. Moi drodzy Państwo, miałem przyjemność być w poniedziałek na sejmiku, pierwszym stacjonarnym sejmiku województwa małopolskiego, gdzie uchwalono praktycznie to, że 100 milionów złotych zostanie przekazane na pomoc humanitarną w naszym województwie. Niesamowita pomoc, komitet sterujący pracuje, to jest komitet ponad podziałami. Dziękuję wszystkim klubom, które zasiadają w sejmiku za jednomyślność w tym zakresie.
Idąc dalej, <clears throat> będąc jeszcze w tym duchu, <clears throat> wizyta prezydenta Bidena pokazała też, że staliśmy się, tak jak te wszystkie kraje, które pomagają uchodźcom, liderami w działalności humanitarnej, ale też po prostu taki wielki apel, który też wyraził pan prezydent o wsparciu, ale takim realnym wsparciu. My potrzebujemy wsparcia finansowego, my damy radę, my pomożemy, ale też potrzebujemy, żeby kraje europejskie też przyjęły część uchodźców, żeby ta dyslokacja też szybciej się odbywała, ale także potrzebujemy środków finansowych, które są obiecane na wsparcie, nie tylko medyczne, humanitarne, nie tylko zbrojenia dla Ukrainy, ale także dla tych ludzi, którzy opuścili Ukrainę, żebyśmy mogli ich tutaj razem w tym wspólnym domu, wspólnej Europie przygarnąć, pomóc im i zrealizować to, co obiecaliśmy, to, że będą bezpieczni aż do momentu, kiedy będą mogli spokojnie powrócić do swoich po prostu domów. Idąc w tym kontekście dofinansowań i różnych wsparć, przypominam, że oczywiście uchodźcy też mogą korzystać czy to z 500+, czy mogą wyrobić sobie PESEL, mogą zacząć szybką karierę zawodową, czyli mogą rozpocząć swoją działalność. W urzędach pracy też są oferty, się już pierwsze pojawiają, ale też dla naszych obywateli, ponieważ no, też są ważni Polacy i też ta wspólnota musi się równo rozwijać, a więc dobre wiadomości. Rewaloryzacja rent emerytur się odbyła w marcu. Jak Państwo już emeryci i renciści ją zauważyli na swoich kontach, na swoich wypłatach, ale też od 1 kwietnia rusza, moi drodzy, nareszcie wypłata trzynastki, a w drugiej połowie roku, pod koniec roku będzie wypłata 14. emerytury i rent. A więc na dzień dzisiejszy mogę już powiedzieć, że lada dzień zaczynamy wypłatę 13. emerytury, a też od 1 kwietnia zacznie się dofinansowanie do żłobków. Ponieważ te malutkie nasze pociechy to też jest nasz skarb, nasz skarb narodowy, który musimy dbać i tu chuchać i dmuchać na te malizny, ale też rodzice chcą się rozwijać, chcą pracować, a więc my musimy doprowadzić, żeby system żłobków, przedszkoli był jak najbardziej wydolny i dostosowany do potrzeb rodziców, tak, do potrzeb państwa. Dlatego też będziemy dofinansowywać te pobyty dzieci w żłobkach. Następną rzeczą, następnym tematem, przeskakując do dalszej agendy dzisiejszego spotkania, są zmiany podatkowe. Moi drodzy Państwo, modyfikujemy Polski Ład. Z Polskiego Ładu, jak Państwo wiecie, zostaje 120 tysięcy, jeśli chodzi o ten drugi próg, zostaje 30 tysięcy kwoty wolnej od podatku, zostanie wsparcie dla ludzi młodych, dla seniorów i te inne ulgi mniej więcej pozostają. Oczywiście wylatuje głównie z programu ta ulga dla zabytków. Ona od przyszłego roku znika, gdzie kto kupił dworki, jakieś pałacyki, ewentualnie jakieś dobra kultury, zabytki je wyremontował, mógł liczyć na wsparcie polskiego rządu, ponieważ mamy dziesiątki, tysiące pięknych dworów, które dzisiaj upadają, chcieliśmy uratować to dziedzictwo, ale ponieważ są pewne problemy z tym mechanizmem, jest on wycofany. Wraca wspólne rozliczenie z dziećmi, tego rodziców samotnie wychowujących dzieci, to co było apelowane niejednokrotnie, więc wraca ta możliwość, ale co najważniejsze, Obniżamy podatek PIT. Obniżamy ten podatek z 17 do 12%. To jest takim najważniejszym uderzeniem dla państwa, żeby zostawić w kieszeniach Polaków jak najwięcej pieniędzy. To jest około 15 miliardów złotych z tego ruchu ma pozostać w państwa domowych funduszach. Natomiast też wraca częściowo rozliczenie składki zdrowotnej. To znaczy, i tutaj będę się posiłkował tym kawałkiem kartki papieru, jeśli chodzi o płatnicy, którzy płacą na podatku liniowym, to jest, mogą sobie odliczyć 8,7 tysiąca złotych w skali roku. Jeśli chodzi na ryczałcie, 50% spłaconych składek zdrowotnych można odliczyć, a jeśli chodzi na karcie podatkowej, to jest 19% tych składek zapłaconych można sobie odliczyć. To jest też bardzo ważna zmiana i do tego jeszcze dochodzi likwidacja ulgi dla klasy średniej. Ponieważ było z nią dużo problemów, dużo takich komplikacji, zdecydowaliśmy się na jej likwidację. W związku z tym jednak w przyszłym roku będziemy się rozliczać według najbardziej korzystnego dla państwa systemu, tak? Oczywiście system będzie jeden, ale ponieważ prawo podatkowe mówi, że jeśli się wprowadza zmiany w czasie roku trwającego podatkowego, to muszą być one neutralne bądź korzystne dla podatników. W związku z tym Państwo w przyszłym roku będziecie mogli skorzystać z tej formy, która przyniesie Państwu największy zysk. Dzięki temu obniżeniu tych podatków zwroty podatkowe będą bardzo wysokie w przyszłym roku, ponieważ jednak to jest obniżenie podatku o 1/3, o 30%. To jest niebagatelna kwota, która pozostanie w Państwa dyspozycji. Z tych dobrych wiadomości wsparcia rządowego zakończył się nabór do Nowego Polskiego Ładu. Moi drodzy Państwo, 14 marca wszystkie gminy i samorządy złożyły swoje wnioski. Uruchomiła się proces weryfikacji. Proces ten potrwa minimum 1,5 miesiąca, więc możemy się spodziewać wyników najwcześniej za 1,5 do 2 miesięcy i wtedy będziemy wiedzieć o drugiej transzy Polskiego Ładu. Ale kilka dni temu pan wojewoda w Krakowie ogłosił i podpisał umowy z samorządami, jeśli chodzi o Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg. I tutaj południowa Małopolska, czyli nasz rewir, to jest 66 milionów, 37 kilometrów dróg. Tutaj choćby wymienię Jana Pawła w Nowym Sączu z przebiciem i wiele, wiele innych inwestycji w każdej gminie, w każdym powiecie, które uzyskają wsparcie. Już powiem, to są kolejny rok, kolejne lata, kiedy to wsparcie jest przekazywane. Widzicie to Państwo na sądeckich i nie tylko gorlickich, limanowskich, podhalańskich drogach. Drogi pięknieją, pojawiają się nowe przebicia, pojawiają się nowe rozwiązania komunikacyjne, pojawiają się nowe inwestycje z różnych źródeł, bo na przykład trwa też budowa przecież tego łącznika w Chełmcu. Wiemy, że pan marszałek z panem wojewodą podpisał już porozumienie o budowę trzeciego mostu na Dunajcu. Mamy już pełne finansowanie dokumentacji dla tego mostu, a więc w związku z tym teraz czekamy tylko na efekt przetargu, pokazanie się dokumentacji i ta inwestycja, która będzie warta około 250 milionów złotych, gdzie z połowy będzie z tak zwanego programu Mosty, zostanie zrealizowana. To też jest bardzo duże wydarzenie dla naszego regionu. A więc dzieje się, będzie się działo i to obiecujemy, że samorządy, Polska samorządowa będzie się rozwijała dynamicznie, czy choćby, moi drodzy Państwo, tak przeskakując do następnego tematu, wsparcie dla kultury, dla różnych zabytków. No tutaj na przykład Brunary, piękna parafia Matki Bożej, 1 000 000 złotych tylko i wyłącznie na rekonstrukcję szafla. Później mamy inne następne miejscowości, Nowy Targ, też 450 tysięcy i kolejne inne działania, na przykład rozwój kultury i też domów kultury. W Nowym Sączu parafia Jana Chrzciciela 530 tysięcy na budowę tego domu na Porębie. Krynica ponad 500 000 dla tamtejszego Centrum Kultury na modernizację obiektu. W związku z tym też dofinansowania do teatru, do czasopism, do wydarzeń, choćby na przykład w Nowym Sączu Promyczek będzie miał takie dofinansowanie, czy też wiele, wiele innych instytucji, stowarzyszeń, fundacji, organizacji, które takie środki finansowe dostają. W tym roku to są wielomilionowe inwestycje w naszym regionie, czego się bardzo, ale to bardzo na dzień dzisiejszy cieszymy. Ponadto też przypominam, że tutaj dla organizacji pozarządowych, dla OSP i innych podmiotów, że oprócz szukania środków w takich programach rządowych, NIW-ach, czy też właśnie wsparcia w różnych programach ministerialnych, trzeba poszukiwać też środków w marszałkostwie. Marszałek województwa małopolskiego choćby na przykład w ostatnim czasie rozpisał kolejne przetargi dla OSP. To są oczywiście kwoty na remont remiz, na remonty aut, do zakup aut. W związku z tym też zachęcam, też są tam Małopolska Gościnna, Małopolski Mecenat, a więc naprawdę warto sięgać. Dzisiaj te środki są, jeśli ktoś ma pomysł, jeśli ktoś jest kreatywny, jeśli ktoś chce coś dobrego zrobić dla swojego regionu, dla swojego otoczenia, ma szansę. My pomożemy, pomożemy na poziomie rządowym, samorządowym, lokalnym, regionalnym, czy też środków unijnych. Przypominam, że w tym roku rusza nowa perspektywa unijna i zaczną się potężne nabory, końcem roku, początkiem roku przyszłego, zaczną się duże nabory do nowej perspektywy środków europejskich. Nie mówimy tu o programie odbudowy, tak? Mówimy tu o podstawowej perspektywie. Wczoraj też kolejna dobra wiadomość też dla naszego regionu. Nareszcie podpisano umowę między rządem polskim a miastem Kraków, jeśli chodzi o Igrzyska Europejskie. W związku z tym też i do nas będziemy mieć dużo środków finansowych z tym związanych, a w szczególności skierowanych do takich miast jak Zakopane i Krynica. Krynica będzie modernizowała się, będzie się przebudowywała. Krynica złożyła kilka programów inwestycyjnych. Dziękuję panu burmistrzowi za jego aktywność, tak samo jak każdemu samorządowcowi ziemi sądeckiej, limanowskiej, gorlickiej, całego Podhala, bo właśnie w tych działaniach, w tych aplikacjach pokazujemy, że możemy to zrobić. Tak? Wszyscy mówili, ale gdzie wydacie te pieniądze? Przecież podwyżka cen nie tylko. Dzisiaj na przykład po przetargach na szkołę, choćby na przykład w Kamionce Wielkiej, czy też teraz jest przetarg na halę sportową z Polskiego Ładu, pokazuje, że te środki jednak wystarczają. Albo trzeba niedużo dopłacić, oczywiście w zależności od przetargu, tak? Bo niestety dzisiaj ceny w wyniku sytuacji wojennej i ogólnoświatowej no nie są stabilne. Z dnia na dzień potrafią się też zmienić koszty budowlane.
Idąc dalej, żeby nie przedłużać, też kolejne dobre wiadomości, rozwija się infrastruktura województwa małopolskiego, postępują do tworzenia następnych delegatur. Już mamy nie tylko delegaturę w Nowym Sączu w naszym regionie, w Nowym Targu, ale od niedawna mamy delegaturę Urzędu Marszałkowskiego w Zakopanem. Więc dzisiaj pokryliśmy cały teren naszego byłego województwa sądeckiego, naszego okręgu delegaturami marszałkowskimi, gdzie właśnie te wszystkie dofinansowania, to wszystko, co Państwu mówię, możecie mieć na wyciągnięcie własnych rąk, tak? Możecie podjechać do tych instytucji, te instytucje Państwa pokierują, pomogą, delegatury są po to, żeby służyć Państwu. A oczywiście są też delegatury Urzędu Wojewódzkiego, są też starostwa, które będą pomagały. Z takich ważniejszych medycznych rzeczy, Nowy Sącz, szpital w Nowym Sączu będzie się rozwijał. Planowane są kolejne inwestycje budowlane i doposażenia szpitala, ale w szczególności jedno wydarzenie, które umknęło troszeczkę, ale jest bardzo istotne, to jest podpisanie dużego programu wspólnego małopolskich szpitali, programu tworzonej małopolskiej onkologii. Szpital w Nowym Sączu, w Tarnowie, dwa szpitale krakowskie, Rydygier i Jana Pawła, podpisały umowę o wymianie potencjału budowy jednej potężnej małopolskiej onkologii, gdzie pacjent będzie kompleksowo zaopiekowany. Jeśli jeden z ośrodków nie będzie miał możliwości w jakimś zakresie, drugi będzie uzupełniał jego kompetencje. Będziemy je rozwijać też technologicznie, też będziemy rozwijać te stopniowo pracownie. Dzisiaj są kilka fiszek projektowych, jest już u ministra zdrowia. Czekamy na pewne decyzje finansowe, doposażenie tych instytucji. Jako takie duże konsorcjum onkologiczne. Mamy nadzieję, że pacjenci będą mieli lepszą, bardziej kompleksową opiekę, która była na dobrym poziomie, ale dzisiaj windujemy ją jeszcze o poziom wyżej. I teraz tak już na zakończenie jeszcze trzy tematy. To do ludzi każdego wieku de facto, którzy chcą się oddać jeszcze ojczyźnie. Przypominam, że trwa rekrutacja do WOT-u Limanowskiego na chwilę obecną. Można się zapisać, można służyć ojczyźnie, można przejść szkolenia. I też w tym kontekście nasza inicjatywa z kolegami posłami ziemi sądeckiej, tutaj też panem posłem Janem Dudą, panią poseł Elżbietą Zielińską i także kolegami jako współinicjator z kolegą Bartkiem Dorywalskim, panem posłem, złożyliśmy wniosek o lepszym dostępie do broni. W związku z tym ten temat jest bardzo istotny. My nie mówimy o ograniczeniach merytorycznych. Merytorycznie proces się w ogóle nie zmienia. My mówimy o skróceniu czasowym, o pozyskaniu tej zgody i ograniczeniu kosztów. Z tym związane jest też po naszej rozmowie z panem ministrem Przemysławem Czarnkiem, panem profesorem. Też państwo wiecie, że już szczelnictwo czy też zdolności strzeleckie wracają do programu nauczania dawnego PO. Dzisiaj to jest ETB, Edukacja dla Bezpieczeństwa. Będziemy mieć program Strzelnica. Też wnioskujemy do pana ministra obrony narodowej, żeby wzmocnić program Strzelnica, to znaczy większe środki, żeby były na budowę przynajmniej 100 dużych strzelnic w skali kraju. Zobaczymy, jaka będzie decyzja w tym zakresie. No i moi drodzy Państwo, jeszcze jedna interpelacja, którą szykujemy, żeby służby mundurowe, niektóre mają to szkolenie jak typu policja, wojsko, ale wszystkie inne służby mundurowe, żeby miały silniejsze szkolenia z zakresu użycia broni krótkiej, długiej i taktyki. Żeby to były cykliczne szkolenia, że dzięki temu 500 000 ludzi, którzy noszą różnego typu mundury w naszym kraju, będą mogli być przygotowani na taką sytuację kryzysową. A więc według nas, jeśli oczywiście koledzy, jeśli to uznają, jeśli też służby mundurowe zechcą, to takie szkolenie by się odbywały cyklicznie. Myślę, że dla bezpieczeństwa, dla podniesienia takiej psychiki naszej, takiej świadomości tego bezpieczeństwa narodowego tych osób, takie szkolenia powinny się odbywać, a jak widzimy za granicą, 10 lat temu zlikwidowaliśmy szkolenia z zakresu strzeleckiego w liceach, a dzisiaj po prostu trochę z podkulonymi ogonami wracamy do tego programu, bo świat wydawałoby się nowoczesny w XXI wieku, że nie będzie wojen, albo wojny będą cyfrowe, albo w świecie wirtualnym, a okazuje się, że niestety nie. Że dzisiaj jeszcze czołgi mogą wjechać i zniszczyć nasze miasta. W związku z tym musimy być też na taką sytuację gotowi. I ostatnie dwa tematy. PSP w Nowym Sączu, które mówiliśmy, że będziemy budować na Węgierskiej nową siedzibę <clears throat> Szkoły Aspirantów i Państwowej Straży Pożarnej. Materializuje się coraz bliżej. Pan marszałek Witold Kozłowski właśnie wraz z zarządem w ubiegłym tygodniu uchwalili 400 tysięcy złotych wsparcia na przygotowanie dokumentacji. A więc w tym roku to, co miało się dziać w przyszłym roku dopiero, czyli utworzenie dokumentacji, przyspieszyło się o rok. Jak dobrze pójdzie, do końca tego roku będzie pełna dokumentacja, w związku z tym budowa, która miała się zacząć mniej więcej w 2024 roku, prawdopodobnie zacznie się w roku przyszłym, 2023. Oczywiście zaczniemy od wyburzenia całej i zrelokowania strażaków do pobliskich różnych OSP i nie tylko, żeby zachować ich potencjał bezpieczeństwa dla mieszkańców, a w międzyczasie wybudujemy nową siedzibę. Więc bardzo dziękuję panu marszałkowi, zarządowi, że podjęli tą jakże to istotną decyzję, żeby pierwszą transzę wsparcia, no, ponieważ marszałkostwo deklaruje dużo większe wsparcie, około 2 milionów złotych na tę inwestycję, ale pierwsza transza 400 tysięcy złotych została już uchwalona, co jest dobrą wiadomością dla nas. I ostatni temat Nowego Sącza. Potem to, co powiedziałem przy żłobkach i przy przedszkolach. Dzieci są naszym skarbem narodowym. Dzieci to jest nasza przyszłość. I też apel, że czasami na dzieciach nie można oszczędzać. W związku z tym, jak Państwo już możecie się zorientować, chciałbym zaapelować do Pana Prezydenta, do Pani Prezydent Magdaleny Majki i Pani Dyrektor Małgorzaty Belskiej o nielikwidowanie w Sączu świetlic, które służą tym dzieciom, tym pociechom, ale także są takim punktem ważnym dla osiedli.
Jak wiecie Państwo, z pozostałych zaledwie 10 świetlic, dawniej, przypomnę, było ich prawie 15, ponad 15 w mieście, dzisiaj zostało ich tylko 10, jest plan likwidacyjny dwóch. Jest to na Piątkowej i na osiedlu Barskim. Naprawdę pandemia spowodowała, że może dzieci przez ten czas nie chodziły, ale teraz jak wracamy już do normalnego bytowania, normalnego funkcjonowania, kiedy od 28 już nie mamy maseczek. Oczywiście musimy uważać, bo nie jest tak, że wirus wyparował, ale powiedzmy mamy już technologię, metody leczenia, tak? Jesteśmy na to lepiej przygotowani. To dzisiaj te dzieci za chwilę będą potrzebowały spotkać się z przyjaciółmi, nie tylko w szkole, ale poza szkołą, ale żeby ich zanimować, nauczyć ich z powrotem bawić się razem na tych podwórkach, w tych piaskownicach, w tych ośrodkach. A więc nie niżmy wspólnoty. Ja wiem, że środki finansowe są ważne. Ja wiem, że podatki się zmniejszyły, a więc wpływy podatkowe do budżetu z jednostek samorządów terytorialnych też się zmniejszyły, ale już zapowiadam, że będzie duża tarcza rządowa dla samorządów, że wyrównamy wam to, drodzy samorządowcy, wyrównamy w uzupełnieniu subwencji ogólnej, ale także i w subwencji rozwojowej wam to uzupełnimy. Naprawdę nie oszczędzajmy na tym najbardziej newralgicznym punkcie dla szkołach, na edukacji i na świetlicach. I naprawdę apeluję dla dobra tych dzieci. Nie patrzmy czasami na statystyki. Czasami jedno czy dziesięcioro dzieci są cenniejsze niż na brak takiej świetlicy, takiej animacji lokalnej. A przypominam, że takie ośrodki jak świetlice, domy kultury, OSP, to są też takie punkty kulturotwórcze, miejsca spotkań. Te mamy, które też przychodzą z tymi dziećmi, czy też rodzice, którzy wiedzą, że te dzieci są bezpieczne, kiedy oni są zajęci. A to jest coś fenomenalnego. Ja wiem, że te koszty nie są też jakieś tragicznie duże, w związku z tym bardzo proszę, żeby rozważyć możliwość pozostawienia tych świetlic w takim stanie, jakie funkcjonują na terenie miasta Nowego Sącza. Dla dobra tego miasta. Przypominam, że to są dzieci też z Ukrainy. Te dzieci też gdzieś musimy animować. W związku z tym myślę, że bardzo, że pan prezydent przemyśli jeszcze raz tą decyzję, bo tak jak mówię, możemy się różnić politycznie, możemy nie zgadzać się w wielu tematach, ale są tematy uniwersalne. To jest dobro mieszkańców, dobro regionu, rozwój miasta, bezpieczeństwo naszych mieszkańców, ale także właśnie te dzieciaczki. I dobro dzieci, dobro mieszkańców, ich komfort psychiczny i rozwój naszej wspólnoty, lokalnej wspólnoty, którą tworzymy zarówno pan prezydent, jak i ja, jak i każdy z państwa, każdy z mieszkańców. A więc po prostu nie uszczuplajmy tej wspólnoty o te ważne, ważne elementy. I tyle mojego apelu. Dziękuję za tę konferencję.